Co twój mózg robi, kiedy zapominasz, co miałeś powiedzieć? Znasz to uczucie. Zaczynasz mówić, a nagle pustka. Twój mózg się zawiesza, a ty próbujesz udawać, że to część planu. Tak naprawdę w środku twojej głowy panuje chaos. Czy wiesz, co wtedy się tam dzieje? Wyobraź sobie. Mali pracownicy w twoim mózgu chaotycznie przeszukują segregatory z myślami. Jeden krzyczy: gdzie ostatnia myśl? Drugi biegnie z plikiem zapomniane sprawy z 2005 roku. Tymczasem dział gadania bez zlecenia stoi bezczynnie. Zapominasz, bo twój mózg czasem ma za dużo na głowie. Czasami emocje lub rozproszenie zrzucają wątek w nieznane miejsce. To jak otwarcie przeglądarki z 1000 zakładek, wtedy myśl znika. Przeładuj system. Powtórz ostatnie słowa, zamknij oczy i skup się na chwilę. Czasem wystarczy poczekać, bo twój mózg odpala awaryjne odzyskiwanie danych. A jeśli to nie zadziała, pokręć się w miejscu, to serio działa. Znasz te momenty? Podziel się w komentarzu swoją najlepszą historią, w jakim krępującym momencie zapomniałeś, co powiedzieć. Jeśli ci się spodobało, zostaw like oraz zaobserwuj nas po więcej ciekawostek. Do następnego.